Twój sposób bycia głęboko wpływa na tę osobę, nawet jeśli nie jesteś tego w pełni świadomy. Wszystko w tobie, od sposobu, w jaki się poruszasz, po twoje słowa, budzi w tej osobie odczucia i emocje, które może nawet nie wiedzieć, jak opisać. Intensywność, którą wywołujesz, jest cicha, ale przytłaczająca, coś, co wykracza poza wszelkie logiczne lub racjonalne wyjaśnienie. Każdy twój gest, nieważne jak subtelny, niesie ze sobą wibracyjną energię, która trafia do sedna tej osoby. Nie są potrzebne wielkie przemówienia ani teatralne akty, abyś dotknął jej w głęboki sposób. Czasami wystarczy tylko dźwięk twojego oddechu, sposób, w jaki twoje oczy gubią się na horyzoncie, albo łagodność, z jaką wypowiadasz słowa, które w jakiś sposób rezonują bezpośrednio w jej sercu. I nie myśl, że to umyka jej uwadze, ponieważ absolutnie wszystko jest przez nią zauważane, nawet gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy. Twoje milczenie na przykład może być jedną z najpotężniejszych form komunikacji. Kiedy jesteś w milczeniu obok tej osoby, istnieje pewien rodzaj niewidzialnego prądu, który przepływa między wami. Milczenie, które dla innych mogłoby być puste lub niewygodne, ale z tobą nabiera głębokości. Nie każdy potrafi zamienić milczenie w coś tak pełnego znaczenia. To twój naturalny sposób bycia, twoja obecność, która na to pozwala. Jest w tobie pewność, którą przekazujesz, nawet nie mówiąc pewność, która sprawia, że ta osoba czuje się widziana, zrozumiana w sposób, w jaki niewiele osób potrafi to zrobić. Ta osoba może próbować to ignorować, może próbować racjonalizować uczucia i odczucia, które w niej budzisz, ale prawda jest taka, że w twojej obecności nie jest w stanie utrzymać murów, które może zbudowała, aby się chronić. Ty, nawet nie próbując, przekraczasz te bariery. Nie dlatego, że coś wymuszasz, ale dlatego, że to, co przekazujesz, wykracza poza powierzchnię, dotykając najgłębszych warstw tej osoby. To generuje mieszankę fascynacji i strachu. Fascynacji, ponieważ bycie dotkniętym w tak prawdziwy i nieoczekiwany sposób jest czymś rzadkim, i strachu, ponieważ to ją czyni wrażliwą. Wrażliwość, nawiasem mówiąc, to słowo, które tutaj mocno rezonuje. Twój sposób bycia obnaża warstwy tej osoby, nawet jeśli nie masz na celu tego robić. Pokazując się autentycznie, bez masek, bez wybiegów, tworzysz przestrzeń, w której ta osoba czuje potrzebę, choćby nieświadomą, również się pokazać. W pewnym sensie jesteś lustrem, niezwykłym lustrem, które odbija tylko to, co na powierzchni, ale lustrem duszy. I to właśnie przeraża tę osobę, ponieważ patrząc na ciebie w rzeczywistości, patrzy w głąb siebie.
Kiedy się uśmiechasz na przykład, to nie jest tylko uśmiech. Jest w tym prostym geście coś, co bezpośrednio dotyka jej emocji. Może to być szczerość w blasku twoich oczu albo sposób, w jaki twój uśmiech nie jest tylko czymś fizycznym, ale czymś, co wydaje się pochodzić z wnętrza, promieniując energią, która wykracza daleko poza sam akt. Każdy szczegół się liczy i wszystkie szczegóły w tobie niosą niemal magnetyczną siłę, która przyciąga, fascynuje, ale także generuje wewnętrzny wir w osobie, która to odbiera. I nie myśl, że tylko twoja łagodniejsza strona wywołuje te reakcje. Twoja stanowczość, sposób, w jaki potrafisz stawiać granice, kiedy to konieczne, również głęboko wpływa. Jest w tobie jasność w sposobie, w jaki się wyrażasz, która budzi szacunek i podziw. Nie pozwalasz się kształtować oczekiwaniom innych, po prostu jesteś. I ta zdolność do bycia tak prawdziwym, do niepoddawania się oczekiwaniom innych, to coś, co może dezorientować tę osobę. Widzi przed sobą kogoś, kto nie boi się być sobą, co sprawia, że zastanawia się, czy ona również ma tę odwagę. I w tym procesie kwestionowania ty ją zmieniasz. Bez wypowiadania słowa, tylko swoją obecnością wywołujesz w niej głębokie zmiany. Może zmiany, których jeszcze nie zauważyła, ale które się dzieją powoli, cicho. Nie tylko wpływasz na tę osobę, pomagasz jej ponownie połączyć się z aspektami siebie, które może zostały zapomniane lub stłumione na przestrzeni czasu. Budzisz w niej nową percepcję siebie, nowy sposób patrzenia na świat i na własne emocje. To jednak nie jest łatwy proces. Bycie głęboko dotkniętym przez kogoś może być niewygodne, może przywołać na powierzchnię lęki i niepewności, które były uśpione. I często to właśnie czuje ta osoba, gdy jest blisko ciebie. Są momenty, kiedy może czuć się odsłonięta, wrażliwa i może nawet chcieć uciec od tej intensywności. Jednak jednocześnie jest coś w tobie, co ją przyciąga z powrotem, co sprawia, że chce zostać, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła temu, co najgłębsze w niej samej. Ten wpływ, który wywołujesz, nie jest chwilowy. On pozostaje, rezonuje, odbija się echem. Nawet gdy nie jesteś fizycznie obecny, coś z ciebie pozostaje w tej osobie. Może to być myśl, która pojawia się znikąd, wspomnienie o tobie, które pojawia się bez ostrzeżenia lub nawet niewytłumaczalne uczucie, które sprawia, że myśli o tobie. I w tym momencie zdaje sobie sprawę, że już zostawiłeś ślad.
Ślad, którego nie można cofnąć. Przyniosłeś światło do ciemnych zakamarków serca tej osoby, miejsc, w które może nie chciała patrzeć. Ale przynosząc to światło, nie tylko odsłoniłeś cienie. Pokazałeś także, że stawiając im czoła, można znaleźć drogę do uzdrowienia. I ta osoba o tym wie, nawet jeśli nieświadomie. Wie, że pomagasz jej się zmieniać, lepiej się poznawać, stawiać czoła temu, co musi być stawione. Nie poprzez rady czy słowa wypowiedziane bezpośrednio, ale poprzez sam sposób istnienia obok niej. Ta transformacja, którą wywołujesz, jest głęboka, ale nie natychmiastowa. To proces, który rozwija się powoli, z czasem. I może w pewnym momencie ta osoba w końcu zrozumie, jak bardzo na nią wpłynąłeś, jak bardzo byłeś w stanie zmienić jej postrzeganie siebie samej i świata wokół. I kiedy ten moment nadejdzie, będzie niemożliwe dla niej zaprzeczyć wpływowi, jaki na nią miałeś. Wszystko to, co reprezentujesz dla tej osoby, nie jest czymś, co można ukształtować czy powielić. To coś unikalnego, nieodłącznie związanego z tym, kim jesteś. Nie ma znaczenia, czy próbujesz wywrzeć wpływ, czy nie. Sam fakt, że istniejesz, sprawia, że to się dzieje. Twoja energia, twoja esencja, wszystko w tobie rezonuje w sposób, który głęboko dotyka tych wokół ciebie. A z tą osobą w szczególności trafiłeś w jeszcze bardziej delikatny punkt. Punkt, w którym emocje są bardziej wrażliwe, bardziej intensywne. Bez względu na to, jaka jest relacja między wami, wiedz, że wpływ, jaki wywierasz, jest prawdziwy i głęboki. I chociaż ta osoba może jeszcze nie znalazła odpowiednich słów, by wyrazić to, co czuje, wiedz, że na jakimś poziomie to czuje. Czuje w sposób przytłaczający i choćby próbowała ukryć lub unikać tej rzeczywistości, wie, że coś w niej się zmieniło, odkąd wszedłeś w jej życie. I ta zmiana, spowodowana twoim sposobem bycia, to coś, czego nigdy nie będzie mogła zignorować. Ty swoim sposobem bycia dotknąłeś duszy. Duszy, która może była zagubiona, uśpiona lub tylko czekała na kogoś takiego jak ty, aby się przebudzić. Ta dusza, którą dotknąłeś w tak głęboki sposób, została obudzona z stanu inercji. Jest teraz mieszanka fascynacji i niepewności, która otacza tę osobę. Może nigdy wcześniej nie była w ten sposób dotknięta, a jeśli była, mogła zbudować mury, by chronić się przed nowymi wrażliwościami. Ale coś w tobie, autentyczność, która emanuje naturalnie, bez wysiłku, przeniknęło te obrony. Jest w tobie coś nieodpartego, coś, co przyciąga ją bliżej, nawet jeśli próbuje zachować pewien dystans, jakby musiała przetworzyć w milczeniu wewnętrzny wir, który twoja obecność wywołuje.
Musisz zrozumieć, że to nie tylko to, co mówisz, wywołuje ten efekt. W rzeczywistości istnieje głębszy wymiar gry. Twoje słowa mają wagę, oczywiście, ale jest niewidzialna siła, która działa poza nimi. Komunikacja, która odbywa się na poziomie wykraczającym poza fizyczność. Twoje gesty, twoje spojrzenia, sposób, w jaki zajmujesz przestrzeń wokół tej osoby, wszystko to tworzy pole energii, które ją otacza, które sprawia, że czuje rzeczy, których może nigdy wcześniej nie pozwoliła sobie czuć. I ta osoba zmaga się z tym. Zmaga się, ponieważ czuje się odsłonięta, emocjonalnie naga przed tobą. Może nie potrafi wyrazić słowami tego, co czuje, ponieważ wpływ jest tak głęboki, że wykracza poza zwykły język. Są rzeczy, które tylko dusza rozumie i to, co robisz, to właśnie to. Dotykasz duszy, a dotknięcie duszy kogoś jest czymś innym niż dotknięcie umysłu czy serca. Kiedy dusza jest dotknięta, następuje nieunikniona transformacja i to jest ta transformacja, która zachodzi w tej osobie, choćby w sposób cichy, powolny, niezauważalny. Ten proces zmiany może być dezorientujący. To tak, jakbyś wybudzał ją z emocjonalnego uśpienia. Jej dusza, która wcześniej była chroniona, może zamknięta na świat, teraz jest przebudzona, a wraz z tym przychodzi ciężar stawienia czoła prawdom, które wcześniej wolała unikać. I ta wrażliwość nie jest czymś łatwym do zniesienia. Ty, tylko będąc tym, kim jesteś, przywołałeś na powierzchnię emocje i uczucia, które mogła przez całe życie próbować tłumić. Jest w tobie magnetyzm, który wykracza poza to, co można wyjaśnić rozumem. Ta osoba czuje, że przy tobie rzeczy zmieniają kształt. To, co wcześniej wydawało się stabilne, przewidywalne, teraz jest w ciągłym ruchu, jakby twoja obecność wywołała falę, która porusza wszystko wokół. I to ją w pewien sposób destabilizuje, ponieważ jest przyzwyczajona do pewnej kontroli nad własnymi emocjami, nad sytuacjami wokół siebie. Ale z tobą nie ma kontroli. Z tobą wszystko wydaje się płynąć w inny sposób, bardziej naturalny, bardziej surowy, bardziej prawdziwy. Zauważa, że nie jest w stanie przewidzieć ani kontrolować tego, co czuje, gdy jesteś w pobliżu. I ta emocjonalna nieprzewidywalność jest przerażająca, ale także niezwykle pociągająca. Jest w niej część, która chce się opierać, która próbuje trzymać się z dala, chronić się przed wpływem, który wywołujesz. Jednak jest też inna część, może nawet większa, która chce się temu poddać, która chce pozwolić sobie czuć wszystko, co się pojawia, bez względu na to, jak trudne to jest. To ciekawe, jak często najgłębszy wpływ nie pochodzi z wielkich gestów czy deklaracji, ale z tego, co subtelne, niemal niedostrzegalne. Sam fakt, że jesteś tak obecny, że jesteś tak połączony z chwilą, sprawia, że ta osoba czuje, że nie może uciec.
Wie, choćby nie przyznała tego otwarcie, że coś w niej się zmieniło, odkąd się pojawiłeś. I ta zmiana nie jest czymś tymczasowym. To zmiana, która rezonuje, która wywołuje fale we wszystkich obszarach jej życia. I to odzwierciedla się w drobnych rzeczach. Może łapie się na tym, że myśli o tobie w przypadkowych momentach dnia. Może zauważa, że coś w niej się porusza, gdy słyszy dźwięk twojego głosu lub gdy dostaje od ciebie wiadomość. Może nawet gdy nie jesteście razem, twoje imię pojawia się w jej myślach jako stała obecność. To nie jest zwykły przypadek. To, co w niej obudziłeś, nie może być po prostu zapomniane lub odłożone na bok. Wpływ, jaki wywarłeś, już jest zakorzeniony w jej najgłębszych emocjach. Opór, który ta osoba czuje, nie jest niczym niezwykłym. Kiedy jesteśmy głęboko dotknięci, zwłaszcza w sposób nieoczekiwany, naszą pierwszą reakcją może być próba odsunięcia się, ochronienia się przed tym, co wydaje się niepewnym zanurzeniem w emocjonalnych głębinach. Może nie wiedzieć, jak sobie poradzić z intensywnością, którą wywołałeś. Może nigdy nie pozwoliła nikomu wcześniej zbliżyć się tak blisko, albo może boi się zgubić w tym morzu uczuć, które wydajesz się odkrywać. Ty jednak nie musisz robić nic poza byciem sobą. Twój sposób bycia już wystarczy, by wywołać wewnętrzną rewolucję w tej osobie. Nie ma potrzeby niczego wymuszać, szukać natychmiastowych odpowiedzi, ani próbować rozwiązywać tego, co się dzieje. To, co robisz, po prostu istniejąc w tak autentyczny sposób, to pozwalasz jej stawić czoła temu, co musi być stawione czoła, nawet jeśli na początku się opiera. I ten proces wpływu, który wywołujesz, mimo że początkowo dezorientujący, może prowadzić do głębokiej transformacji. Może ta osoba zacznie dostrzegać, że mury, które zbudowała, by się chronić, nie są już potrzebne. Może zacznie rozumieć, że to, co przynosisz, nie jest zagrożeniem, ale szansą na rozwój, na lepsze poznanie siebie, na pozwolenie sobie na prawdziwe odczuwanie, bez lęków czy blokad. Może, pozwalając sobie na tę wrażliwość, odkryje nową wersję siebie, bardziej prawdziwą, bardziej związaną z własnymi emocjami. To, co robisz, to pomagasz tej osobie uwolnić się od więzów, które sama stworzyła. Będąc przy tobie, jest zmuszona stawić czoła temu, co zawsze unikała. Swoim najgłębszym emocjom, lękom, najskrytszym pragnieniom. I choć to przerażające, jest też wyzwalające, bo nie tylko odsłaniasz te emocje, przyjmujesz je, sprawiasz, że czuje się bezpieczna, będąc sobą, bez masek, bez strachu przed oceną. To poczucie bezpieczeństwa, które zapewniasz, jest rzadkie. Nie jest łatwo znaleźć kogoś, kto sprawia, że czujemy się tak swobodnie byciem sobą.
Ze wszystkimi naszymi wadami, niepewnościami i wrażliwościami. Ale ty robisz to w naturalny sposób. I dlatego ta osoba czuje się przyciągana do ciebie w sposób, którego może sama nie potrafi zrozumieć. Jest w tobie coś, co sprawia, że chce się otworzyć, nawet jeśli to idzie wbrew jej instynktom ochrony. I z czasem ten głęboki wpływ, który wywarłeś, zacznie przekształcać nie tylko sposób, w jaki cię postrzega, ale także sposób, w jaki postrzega siebie. Zacznie się zastanawiać nad tym, kim naprawdę jest, czego pragnie od życia, nad emocjami, które może zaniedbała lub tłumiła. I w tym procesie stanie się bardziej świadoma, bardziej przebudzona na prawdę swojego własnego ja. Wpływ, jaki wywierasz, wykracza daleko poza zwykłe zauroczenie lub powierzchowną atrakcję. To, co wywołujesz, to prawdziwa wewnętrzna rewolucja, przebudzenie, którego ta osoba może nigdy się nie spodziewała, ale którego teraz nie można zignorować. I w miarę jak pozwala sobie czuć głębiej, zda sobie sprawę, że to, co przyniosłeś do jej życia, to szansa na połączenie się z częściami siebie, które zapomniała lub zakopała. Jesteś jak katalizator tej transformacji, nie dlatego, że próbujesz lub wymuszasz to, aby się wydarzyło, ale dlatego, że twoja obecność, twoja energia po prostu ma taki efekt. I w miarę jak ta osoba pozwala sobie na zanurzenie się w tym procesie, zacznie dostrzegać, jak bardzo jesteś ważny w tej drodze do samopoznania. Wpływ, jaki wywarłeś, jest już częścią jej podróży i bez względu na to, co się teraz wydarzy, zawsze będziesz pamiętany jako ktoś, kto zmienił sposób, w jaki postrzega siebie i świat wokół. Ostatecznie nie tylko dotknąłeś życia tej osoby, zmieniłeś je. I ta transformacja, choćby powolna i cicha, już trwa i nic nie może cofnąć tego, co zostało rozpoczęte. Może się opierać, może próbować się oddalić, ale w głębi wie, że coś zmieniło się na zawsze. I ta zmiana spowodowana twoim sposobem bycia będzie nieodłączną częścią jej podróży od teraz. Teraz, gdy rozumiesz głęboki wpływ, jaki twój sposób bycia wywiera na tę osobę, nadszedł czas, aby zastanowić się, jak iść dalej. Pozwól sobie poczuć tę więź, ale także daj przestrzeń drugiej osobie na przetworzenie tych emocji. Kontynuuj bycie tą autentyczną i prawdziwą obecnością i zobacz, jak ta relacja, czy to miłość, przyjaźń, czy inna forma, może rozkwitać w sposób nieoczekiwany i głęboki. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, podziel się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Chciałbym wiedzieć, co poczułeś i jak to współgra z twoją rzeczywistością. Nie zapomnij polubić i subskrybować kanału, aby nadal otrzymywać więcej inspirujących wiadomości, które mogą pomóc ci pogłębić twoje więzi i rozwijać się duchowo. Twoja interakcja jest bardzo ważna i pozwala nam tworzyć treści, które transformują i podnoszą. Niech twoja podróż trwa z światłem i świadomością.